Szczęść Boże. Walka cały czas trwa tak naprawdę. Ciągle walczymy o coś wszyscy. I mali, i duzi. Mali walczą o zabawki, prawda? O to, żeby, żeby mieli dużo czasu, żeby się bawić, żeby nie musieli nic sprzątać. Duzi walczą o pieniądze, prawda? O uznanie jakieś społeczne, awans i tak dalej. Walka, prawda? W tych rekolekcjach też widzimy taką walkę między zakutym łbem a hełmem zbawienia, między tą ludzką, taką wyrachowaną logiką, a Bożą logiką. Taka walka duchowa się gdzieś dokonuje między starym a nowym człowiekiem. W życiu walczymy, ciągle o coś walczymy, z czasem walczymy, prawda? Podczas tych naszych wypraw też jest walka o przetrwanie, walka o jedność w grupie. Jest y, też nieraz dajemy się ogarnąć trochę taką, taką walką, takim pośpiechem, właśnie żeby bić rekordy. O, ja też nie ukrywam, nie jestem od tego wolny. Nieraz gdzieś tam ogarnia człowieka coś takiego, żeby jak najwięcej kilometrów przejechać, jak najwięcej państw przejechać, jak najwięcej uczestników, jak najlepsza średnia prędkość, żeby była, najwięcej przewyższeń, jak tylko to jest możliwe, żeby przejechać jakiegoś tam dnia czy na wyprawie. I wtedy my nie mamy czasu żyć. I Bóg dał mi kiedyś taki wyraźny znak, gdy jechaliśmy do Ziemi Świętej, po przejechaniu już tych wszystkich państw, gdy przekroczyliśmy granicę Izraela, kiedy już przemierzaliśmy pierwsze chwile tej Galilei, kiedy dojeżdżaliśmy do Jeziora Galilejskiego, popsuł mi się licznik, po prostu przestał działać licznik. Nie wiem dlaczego, wszystko było podłączone i przestało działać. Bateria była dobra, wymieniałem, no nie chciał działać licznik. Bóg mi powiedział: chłopie, przestań już liczyć, patrzeć na te kilometry. Bądź obecny, zatrzymaj się, zatrzymaj się. W Ewangelii dzisiaj słyszymy: nikogo nie nazywacie, nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nikogo nie nazywajcie waszym mistrzem tutaj na ziemi. Jednego bowiem macie mistrza w niebie. Ojciec to jest ktoś, kto przekazuje życie. Do życia trzeba mieć czas tak naprawdę. Jak ciągle się śpieszymy, liczymy, zdobywamy jakieś rekordy i tak dalej, to nie mamy czasu żyć. Czy ty masz czas na życie? Czy masz czas na to, żeby po prostu być, być obecnym? To jest życie. Ojciec to jest ktoś, kto przekazuje życie przez obecność.
Dobrze wiemy, że nawet przekazywanie życia kolejnemu człowiekowi to nie jest tylko moment zrodzenia, bardzo ważny, oczywiście istotny, od tego się wszystko zaczyna, trudny moment, ciężki, ale przekazywanie życia to są długie lata. Ten mały człowieczek musi być przystosowany do życia, nauczony po prostu podstawowych czynności, a potem się przekazuje też pewne wartości, żeby ten mały dzieciak umiał żyć, żeby umiał wybierać, żeby mógł wzrastać. Ojcem człowiek się staje tak naprawdę. I każdy z nas najpierw musi być dzieckiem, musi być synem, musi czerpać, ale jest tylko jeden ojciec, jakby, który daje, który jest źródłem wszelkiego ojcostwa. Nikogo nie nazywacie waszym ojcem, ale nawet Jezus obdarzył pewnym szacunkiem apostołów, wyróżnił świętego Piotra, czyli w jakiś sposób też kazał do niego zwracać się z szacunkiem. Ja też powiem, a mówcie mi ojciec, ale tylko ci, dla których rzeczywiście ja jestem ojcem. Nieraz się toczą takie dyskusje. No, jak tam do księdza się zwraca, czy to szacunek, jak ktoś niewierzący powie mi, proszę pana, czy się mam gniewać? Nie, nie będę się gniewał. Oczywiście wolę, żeby mówili mi proszę księdza, a w moim przypadku jeszcze najlepiej, żeby mi mówili proszę ojca, bo jestem zakonnikiem. Ale nie będę się gniewał, jak mi ktoś niewierzący powie proszę pana, bo on nie uznaje mnie za ojca. Bo on jakby nie czerpie ode mnie tego życia wiary, bo nie głoszę mu Słowa Bożego, nie rodzę go do życia wiary. Nie będę się gniewał. Oczywiście chciałbym, żeby było jasne, żeby z szacunkiem zwracano się do każdego człowieka, tak samo do księży, do duchownych, ale nie za wszelką cenę. To musi wynikać z życia po prostu. Jeśli jesteś ojcem, to ci się to należy. Z szacunku mówić proszę ojca. Do rodziców. Ja bardzo nie lubię, jak małe dzieci mówią do rodziców po imieniu, tam jakaś tam, nie będę <laughs> mówił, czy tam mamo, tato, a nie tam, a nieraz się zdarza, że po imieniu. To jest trochę taki brak szacunku. Tylko jedną mamy mamę, jednego mamy tatę. Karol Wojtyła napisał kiedyś taką sztukę Promieniowanie ojcostwa. Bardzo piękna tak naprawdę, chociaż niełatwa. I tam taki wniosek jest też wysnuty. Na końcu zostanie tylko ojciec, syn i miłość. Zostanie tylko ojciec, syn i miłość. Zostanie życie tak naprawdę. Zobacz, czy ty masz czas żyć.
Zostaw gdzieś ten licznik swojego życia. Przestań liczyć tam lata, oczywiście życia liczymy i tak dalej. Ale cóż z tego, możemy mieć dużo lat, a nie żyć. Po prostu miejmy czas żyć. Miejmy czas być obecni. Wiem, że to jest logika, Boża logika. To nie jest logika tego świata, żeby żyć. Bo ten świat nam każe właśnie się rozpędzać, zdobywać. A Boża logika każe nam żyć, być obecnymi. Na końcu zostanie Ojciec, Syn i miłość. Nie daj się zwariować. Zadaj sobie takie bardzo podstawowe pytania. Po co ty żyjesz? Człowieku, czego ty chcesz osiągnąć w życiu? Do czego ty chcesz dojść w życiu? Co ty chcesz zdobyć? Czy ty żyjesz? Czy w twojej głowie, w twoim sercu wygrywa życie?